Z różnych okolic. I przyjechaliśmy tutaj zaprezentować Wam i pokazać to, że właśnie w historii też koń był bardzo, bardzo ważny, gdyż towarzyszył nam, muszę gdzieś jakoś odejść na bok, gdyż towarzyszył nam jakby do chrztu, gdzie wożono dziecko do kościoła, później gdzieś tam w walce, później w pracach polowych, no i na końcu już na tą ostatnią drogę. My dzisiaj jesteśmy w strojach takich bardzo kozackich, że tak powiem, XVII-wiecznych, dlatego że za chwilę pokażemy też Wam kilka umiejętności jeździeckich na koniach, ale chciałem też powiedzieć o tym, że koń to jest jakby nasz przyjaciel i tak samo w naszych strukturach, jak teraz my z nimi pracujemy. Kiedyś pracowało się dużo w polu, później traktory to wszystko wyparły, John Deere i tak dalej, a teraz konie używamy i do rekreacji, i do różnych rzeczy. Nasze konie są końmi filmowymi, są końmi, które jeżdżą właśnie po takich imprezach pięknych jak tutaj i pracują właśnie w ten sposób. I nasze konie są także kaskaderami, co będziecie mogli za chwilę się przekonać, bo chłopacy pokażą na tamtym placu swoje umiejętności. Pracujemy z nimi, kochamy je.